Witam wszystkich, tu blog odkrywcy ponownie. Fajnie, że wpadliście. Dzisiaj temat czysto górniczy, a mianowicie dawna kopalnia Jowisz w Wojkowicach. Spróbuję, nigdy tu wcześniej nie byłem, tak więc wszystko, co tutaj zobaczę, będzie czymś nowym dla mnie. Również będę chciał Wam pokazać, co tutaj zostało, jak to się prezentuje. Jesteśmy na razie tak oddaleni o dobrych 100 metrów od zabudowań. Jesteśmy na granicy tutaj placu węglowego, mocno ogrodzonego, jak widać. Ale mniej więcej widać tutaj całość zakładu, która została wraz tutaj z elektrownią przed nami. Może troszkę o historii. Tutaj pomysłodawcą budowy tejże kopalni było Towarzystwo Górniczo-Przemysłowe Saturn, stworzone przez właścicieli największych łódzkich zakładów włókienniczych. Dzięki temu zakłady zaopatrywane były w ten węgiel bez ponoszenia kosztów kupna tego węgla. W 1907 roku rozpoczęto drążenie pierwszych szybów Karol oraz Edward, a samo otwarcie nastąpiło w 1910 roku. 2 lata później wydobyto już pierwszą tonę węgla. A wiadomo, później w 1914 nastąpiło trochę zniszczeń przez działanie Niemców, ale znowu później wznowiono wydobycie. W 1918 roku mam takie informacje, że wydobyto około już 150 tysięcy ton węgla i kopalnia ta stała się liderem w Zagłębiu pod kątem wydobycia. No i cóż, idziemy dalej. Zobaczymy, co tutaj ciekawego zobaczymy. Muszę wyjść tutaj z tych haszczorów wszystkich. To tak troszkę na uboczu. Ogólnie kopalnia była budowana przez znanych polskich inżynierów górniczych, a mianowicie Henryk Czeczot. O, fajne są te zabudowania tutaj. Mogą się podobać.
Tutaj prace pod kierunkiem inżyniera Jana Suchaczewskiego. I właśnie dzięki tym dwóm inżynierom przystąpiono do budowy wspomnianych przeze mnie szybów, czyli właśnie Karol oraz Edward. Co tutaj jeszcze ciekawego znalazłem? Tak jak wspomniałem, do pierwszej wojny wszystko przebiegało bardzo dobrze. Dobre poziomy wydobycia, potem nastąpiło zniszczenie, jak wspomniałem. No i później po wojnie doszło do dalszej rozbudowy kopalni, a mianowicie przede wszystkim do budowy własnej elektrowni, która tutaj z lewej strony się znajduje. Za chwilę pokażę Wam ją trochę bardziej z bliska. Tutaj dzięki temu ruszyło centralne ogrzewanie oraz maszyna wyciągowa Edward, co wiązało się również z dalszą rozbudową właśnie kopalni. Rozpoczęto budowę domów mieszkalnych dla robotników. W 1918 zbudowano na kolonii 8 domów dla 8 rodzin w każdym z nich. Przypuszczam, że chodzi tutaj o pobliską starą kolonię tak zwaną. No jest tam kilka bardzo ciekawych zabudowań, więc myślę, że to o to tutaj chodzi. No tak się tutaj to prezentuje. Ta elektrownia, piękne zabudowania. No tutaj nie da się wejść. Jest ogrodzenie. No tutaj całości zabudowań też nie widać. Oczywiście dwa dumnie prezentujące się potężne kominy. No i tutaj te zabudowania są piękne. Naprawdę, naprawdę mogą się podobać. No i tutaj oczywiście ten budynek stricte kopalniany, pod które wjeżdżały bodajże pociągi. Nie wiem, na ile Wam tutaj to pokażę z nad tego muru, ale coś tam jednak widać. Ogólnie jest tutaj monitoring, tak więc bez cudów. Będziemy się gdzieś tutaj zagłębiać. No jakby nie było, ta elektrownia chyba ciągle działa.
Ogólnie co do dalszej historii, w czasie wojny kopalnia Jowisz została przejęta przez koncern pruski Preussag i zmieniła nazwę na Jupiter. No niestety nastąpiła też gospodarka rabunkowa w tym okresie. To nie było czymś właśnie dobrym dla tego zakładu górniczego. Ale już po wyzwoleniu w 1945 następuje znowu okres intensywnej rozbudowy tej kopalni. Pierwszym dyrektorem był inżynier Tadeusz Rumansdorfer. No, takie informacje udało mi się właśnie znaleźć. W 1946 kopalnia znowu Jowisz zostaje upaństwowiona, wcielona do Dąbrowskiego Zjednoczenia Przemysłu Węglowego w Sosnowcu, a samo wydobycie zaczyna ciągle, ciągle wzrastać. W 1950 roku oddano do użytku nowoczesny budynek administracyjny, łaźnie na 2000 osób nawet. Tak więc dość solidna właśnie rozbudowa. No potężne te kominy. Idziemy dalej. Jako ciekawostkę dodam, że w 1951 roku wydobycie pierwszy raz przekroczyło milion ton. Potężna liczba. Jeszcze tak w ramach ciekawostki, w latach 90. W kopalni było zatrudnionych 2200 osób. I można powiedzieć, że że w latach 90. następował już koniec wydobycia z uwagi na wyczerpanie się zasobów węgla. No jakby nie było, około 100 lat wydobywano tutaj ten węgiel. No tak się to tutaj prezentuje, rozdzielnia prądu jeszcze, transformatory. Ogólnie zbliżamy się tutaj do końca tego terenu. Jeszcze jakiś duży budynek przed nami, ale jest ogrodzony już z tej strony. Do niego się nie dostaniemy.
No i cóż, jeszcze w ramach ciekawostki, w roku 2000 wyjechała ostatnia tona węgla z tego zakładu górniczego. No i myślę, że to może być taka data właśnie końca tej kopalni, tego zakładu górniczego, wydobywczego. No i cóż, mniej więcej coś tam właśnie, jakieś informacje znalazłem. Tutaj jest taśmociąg właśnie. Też dość ciekawie wygląda. Z tej strony jest bardzo fajny widok właśnie na ten budynek, który został. Naprawdę może się on podobać. No i cóż, tak naprawdę nie licząc tej kompleksu samej elektrowni, samej kopalni niewiele zostało, jak widać. Trochę szkoda. Z jednej strony fajnie, że cokolwiek zostało. Taki właśnie piękny budynek. To są jeszcze fragmenty torowiska. No i co, wracamy z powrotem. Ogólnie zabudowania, te, które zostały, są bardzo piękne, okazałe. Może się podobać. No szkoda, że to wszystko że to wszystko niszczeje. No bo tak jest. No i widać tutaj powolną degradację tych zabudowań. No troszkę szkoda, ale cóż zrobić. Mimo wszystko fajnie by było, gdyby dało się to uratować. Chociaż to, co tutaj zostało, bo myślę, że naprawdę, naprawdę warto. Przejeżdżałem jeszcze dzisiaj przez teren dawnego szybu Albert, również tejże kopalni, ale tam już właśnie nie ma nic. Tam już właśnie nie ma nic. Niczego nie znajdziemy. Tam się buduje jakaś nowa hala, tak więc trzeba się cieszyć z tego, że cokolwiek tutaj zostało z tej kopalni. To jest zawsze coś. I teraz tak, ja jeszcze stąd nie odjeżdżam. Spróbuję gdzieś z innych stron jeszcze tą całą kopalnię objechać dookoła. I tam, gdzie uda mi się jeszcze coś znaleźć, próbuję coś do materiału dokręcić.
No, chciałbym objechać z drugiej strony właśnie samej elektrowni, od strony ulicy. Wiem, że się da, aczkolwiek sporo tam haszczorów z tamtej strony, tak więc nie wiem, to będzie, znaczy na pewno nie będzie to proste, aczkolwiek myślę, że możliwe. Tak więc jeżeli się uda, to będę chciał jeszcze dołączyć do materiału. No i cóż, i może jeszcze z jakiejś innej strony właśnie ten budynek jeszcze objąć. No i może jeszcze ten ostatni, przy którym byliśmy. Wiem, że tam również od strony tej starej kolonii, o której wspomniałem, tam troszkę tych zabudowań również widać. A więc myślę, że coś tu jeszcze pooglądam, coś Wam tam jeszcze pokażę, dołączę to wszystko do materiału. Tak więc spotkamy się po dłuższej chwili. Zostańcie na filmie, na kanale. Na razie. No, weszliśmy taką jedną uliczkę. Idziemy teraz wzdłuż tych budynków elektrowni. No coś tutaj widać. Przede wszystkim ten budynek, którego z tamtej strony znowu nie było widać, bo był zasłonięty. A tutaj właśnie bardzo dobrze się prezentuje i z tymi potężnymi kominami. No tutaj z tego kompleksu budynków chyba wszystko zostało. Naprawdę fajnie się to tutaj prezentuje. Mnie się na pewno podoba. No tutaj już ze 50 metrów jest właśnie ulica, o której wspomniałem, więc być może nie będę musiał tam iść. Wystarczy to, co właśnie zrobię tutaj. Zobaczymy. No bardzo ciekawe to wygląda. No kamery są, jak widać. No ja jestem osobiście zadowolony, że tutaj przyjechałem. Aczkolwiek troszkę niespodziewanie. Chciałem jechać na Saturn w Czeladzi. Może tam jeszcze dotrę. Zobaczymy. No jeżeli się przedrę tutaj przez te haszczory, to Wam pokażę jeszcze, jak to się tutaj prezentuje z tyłu. No potężne te kominy.
No tutaj właśnie z jednej strony fajnie byłoby przejść, ale tu jest tyle haszczorów, że to jest no ciężka, ciężka sprawa, może w zimę, ale chyba nie masz takiej konieczności. Ale jeżeli ktoś chce, to da się to zrobić, żeby tamtą część jeszcze zobaczyć. Ale ja na tym dzisiaj poprzestanę. To mi się tutaj podoba. Sporo widać. Dobra, ja idę szukać jeszcze dalszych ujęć, ale z innych stron. Znowu, żeby jak najwięcej właśnie tej kopalni uchwycić, pokazać, co tam jeszcze z niej zostało. A więc ja jadę dalej. No dotarłem jeszcze do linii kolejowej, która no w sumie w teorii cały czas prowadzi na teren tej kopalni. Ciekawe, czy coś tutaj jeszcze dojeżdża. To jest taka wielka stalowa brama. No i tak, w teorii dałoby się tutaj wejść. Miałem takie zamierzenie, no ale najprawdopodobniej no jest tam jakaś ochrona na tym placu. Pokażę Wam, jak to wygląda. No i te tory tam prowadzą właśnie w stronę kominów. No i tam niestety wszystko wskazuje na to, że ochrona dzielnie czuwa. Trochę szkoda. No nic tutaj ogólnie z tej strony nie ma ogrodzenia po 3 metry. No cóż, trochę szkoda. No w teorii dałoby się tu wejść, jak wspomniałem, przez tą bramę, no ale ja ryzykować nie zamierzam. No niestety problemów nie potrzebuję, ale dla zainteresowanych tak to tutaj wygląda. Tutaj bodajże jesteśmy na takim jakby moście i pod tym przebiega jeszcze jedna linia kolejowa. Możliwe, że to była wąskotorówka tutaj, aczkolwiek pewności nie mam, ale to tak bardziej w ramach ciekawostki. Może na zimę będę tutaj te torowiska ogarniać. No tak, tutaj na pewno była właśnie linia kolejowa i tutaj też przebiegała. Tak więc jesteśmy jakby na dwóch liniach kolejowych. No, dobra, ja tutaj taką małą ścieżynką dotarłem. Teraz muszę znowu zejść z tego nasypu. No i jeszcze spróbować czegoś poszukać, ale to już całkowicie z drugiej strony właśnie tej kopalni. Tak więc ja jadę dalej. Dotarliśmy do jakby drugiej strony tej stacji załadunkowej. Tutaj troszkę niewiele tego widać. Wszystko nam zasłania, ale za to widać sporo elementów jeszcze infrastruktury, to bardzo ciekawej. Przede wszystkim ten tutaj, ten budynek przed nami, bardzo ciekawe się prezentuje.
No i tutaj ciągnące się różne rury z każdej strony, może i taśmociągi. Jesteśmy gdzieś na połączeniu fabrycznej z Morcinka. Tu jeszcze jest bardzo ciekawy właśnie most kolejowy. Ale to nie ta linia, którą my szliśmy. Tamta prowadziła bezpośrednio do kopalni. No wiele Wam tutaj nie pokażę, bo wszystko jest bardzo wysoko, ogrodzenia, ale to tutaj jest wszystko połączone, właśnie ten budynek z tamtą infrastrukturą. No i tyle. Bardzo to wszystko, to ogrodzenie jest tu bardzo wysokie, ale jest takie miejsce jeszcze, z którego można coś uchwycić, a mianowicie na skraju właśnie tych dwóch ogrodzeń. I zobaczmy, co tu jeszcze zobaczymy, jaki zbiornik. No tutaj właśnie ta stacja załadunkowa, troszkę się przez te drzewa nam uwidacznia. No i tutaj z tego to wszystko, więcej nie widać. Tak więc jadę dalej. Już mi niewiele zostało, za chwilę okrążę tą całą kopalnię. Tutaj mijam przed chwilą osiedle, właśnie chyba Morcinka. Bardzo fajnie wygląda, na pewno tu jeszcze wrócę. Piękne, piękne zabudowania. Tak więc ja idę dalej. No i dotarliśmy właśnie do tego wysokiego budynku, o którym wcześniej wspomniałem, gdzie teren był ogrodzony. Tak on się tutaj prezentuje. No całkiem, całkiem tutaj okazały. I tutaj taką wąską ścieżką właśnie dojdziemy do tego ogrodzenia, przy którym byliśmy właśnie, gdy zwiedzaliśmy tą centralną część kompleksu. No i właśnie, tu jest ta stacja załadunkowa z tej strony, tu ją nawet lepiej widać, całkiem, całkiem fajnie. No i tutaj już obiekty właśnie tej elektrowni. A więc udało się ogólnie okrążyć całą kopalnię. Co dało się pokazać, to pokazałem. Jestem bardzo zadowolony. Troszkę ciekawych zabudowań można było zobaczyć. Troszkę tego wszystkiego przetrwało. Tak więc może się to podobać.
Teoretycznie dałoby się jeszcze tutaj wejść, ale tu widzę, że jakieś osoby coś tu działają. Nie wiem, czy tu jest jakiś klub, czy knajpa. No tak czy inaczej, jakiś ruch się tam odbywa. Ale zerknę jeszcze z tej strony. Jakieś drzwi. Kiedyś tutaj również dało się wejść. Rzucimy jeszcze okiem właśnie na ten budynek z tej strony. No całkiem, całkiem solidne, dwa takie duże skrzydła. Tak więc co, na tym będę kończyć. Właśnie wypad po dawnej kopalni Jowisz. Całkiem udany wypad. Jeżeli lubicie właśnie kopalnie, zabytki techniki, nigdy tutaj nie byliście, no to polecam, wpadajcie tu do tych Wojkowic, bo naprawdę, naprawdę warto. Tak więc wszystko z mojej strony. Trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć. No postanowiłem zrobić jeszcze taką krótką dokrętkę właśnie tego budynku. Od ulicy Morcinka bardzo fajnie się jeszcze prezentuje. Jeszcze widać te kominy wielkie. No, budynek w całkiem dobrym stanie. Tutaj jeszcze, jak widać, no fajnie się tutaj prezentuje. Warto go jeszcze tutaj zobaczyć z tej strony. Widać, że spory tutaj metraż tych zabudowań. No duże tu haszczory, jak widać. Ciężko, ciężko się dostać. Takie bezpośrednie pobliże, ale jakoś się udało. No więc to jeszcze chciałem tutaj nagrać to i Wam pokazać, jak z tej strony się ten budynek prezentuje. Całkiem, całkiem jeszcze sporo właśnie zostało z tej części kompleksu. No i co, teraz już na pewno będziemy kończyć. Jeszcze sobie tu poprzejeżdżam po tych osiedlach robotniczych. Tutaj na starej kolonii już byłem. Jeszcze sobie to trochę tutaj poglądam. Naprawdę fajne, ciekawe, ciekawe budynki. Polecam, żeby je zobaczyć. Więc tym razem już wszystko z mojej strony. Na razie, cześć.